Co to jest kosmos? Co w tym kosmosie się dzieje?
Tam w kosmosie latają rakiety.
Gdzie w ogóle jest kosmos? Można go zobaczyć?
Nie. Nie można.
A gdzie on jest?
No bo on jest jakby tak wysoko pod niebem.
A czy w kosmosie mieszkają ludzie?
Nie mieszkają. Tylko mogą zobaczyć, tylko na przykład ufolutki mogą tam mieszkać i są różne planety.
A co to są ufolutki?
Ufolutki to są takie zielone stworki, które jakoś dziwnie mówią. I ufolutki to mają takie dziwne twarze i są jakieś brzydkie.
No i ufolutki mieszkają w kosmosie? No i co one tam robią?
Czasami mogą sobie tam zrobić łóżko, bo mogą leżeć na przykład na księżycu, a tak naprawdę to ufolutki nie istnieją, tylko tak w bajkach czasami są ufolutki, ale tak w bajkach można zobaczyć ufolutka.
A ktoś z was widział może kosmos?
Ja nie widziałam.
O, a ja widziałam, bo kiedyś z mamą i tatą poleciałam rakietką.
Byłaś w kosmosie?
Tak.
Poważnie? No i co tam jest?
Tam jest dużo planet. Widziałam księżyc, z daleka słońce, z rakiety. Co? No oczywiście, że tak. To dlaczego tu jestem, skoro przeżyłam? I tam jest też taka... Wzięłam ze sobą jedną kanapkę, ale i tak nie byłam głodna. Szczęście. I jeszcze widziałam tam taką planetę, gdzie są takie pierścionki jakby duże, bo to są takie planety z pierścionkami. Taka jedna była planeta.
A ja byłam też w kosmosie i są jeszcze takie stroje białe i takie coś na głowę,
Żeby tam się oddychało, tak?
żeby się oddychało i żeby tam nie zostać, to trzeba iść znów do rakiety i polecieć na ziemię.
I ty taką rakietą leciałaś?
Tak.
Poważnie? A to drogo kosztuje polecieć taką rakietą w kosmos?
Tak.
Ile to kosztuje?
Nie pamiętam.
Ale ja pamiętam.
Nasz kolega tutaj, kochany, mówił, że nie da się kosmosu zobaczyć, a dziewczyny były w kosmosie. To jak to jest?
Bo można polecieć czasami rakietą.
A jednak można.
A ja kiedyś też byłem w kosmosie, tylko nie pamiętam, co tam było, bo wtedy jeszcze byłem mały.
Aha. Czy ktoś z was jeszcze był w kosmosie albo widział kosmos? Bo ja nigdy nie byłam, nie wiem, co zrobić, żeby tam się znaleźć.
Trzeba polecieć rakietą aż pod chmury.
Ale
No dobrze, ale gdzie te rakiety są, chłopacy?
też trzeba założyć odpowiedni strój, nie tak krótki rękawek i już tam polecę, tylko trzeba takie coś na głowę i specjalny strój taki biały i specjalny taki gruby strój i grube buty, bo nawet kiedy tam jest gorąco, to trzeba w tym być, no bo to jest specjalny strój i żeby tam polecieć, to też trzeba zapłacić 100 zł.
100 złotych trzeba zapłacić, żeby polecieć w kosmos. Kto z was chętny jest na taką wycieczkę?
Bo jak człowiek poleci w takim ubraniu, jak teraz, to wtedy może umrzeć, bo w kosmosie nie ma tlenu, a jak poleci w takim grubym stroju w hełmie, to wtedy tam jest tlen.
A ty byłaś kiedyś w kosmosie?
Nie, ale bym bardzo chciała polecieć i bym chciała takiego rakietą polecieć, takiego, gdzie jest kuchnia kosmiczna, kuchnia kosmiczna łazienka i wszystko tak dalej kosmiczne.
Trzeba tylko 100 złotych, tutaj koleżanka powiedziała, żeby polecieć w kosmos. A z chłopaków ktoś był w kosmosie? Nie byłeś w kosmosie, a wiesz może, jak on wygląda? Kto wie, jak wygląda kosmos?
Ma czarne niebo i ma gwiazdy białe ciągle i jeszcze ma 7 albo tam 8 planet, bo ja już nie pamiętam.
Tutaj jeszcze koleżanki mówiły, że w kosmosie mieszkają ufolutki. Kim są ufolutki?
Zielonymi stworkami.
Co one w tym kosmosie robią?
Mieszkają.
I tak jak my, chodzą do pracy, do przedszkola? To co one robią?
One sobie zawsze mogą lecieć swoimi statkami do koleżków.
Do koleżków, na spotkanie, tak? Słuchajcie, to powiedzcie mi jeszcze...
Coś powiedzieć, bo kosmos nie ma końca. A Kosmos nie ma wcale końca. Nie ma żadnego końca. Nawet gdyby było daleko, to by i tak nie miał końca.